Lubuscy policjanci, żołnierze, strażacy, funkcjonariusze inspekcji transportu, służby więziennej, strażnicy miejscy, ratownicy, leśnicy, a nawet kominiarze po raz kolejny pojawili się na terenie Ochotniczego Hufca Pracy w Zielonej Górze, prezentując młodym ludziom zalety swojej służby. Młodzież mogła nie tylko obejrzeć z bliska sprzęt, ale przede wszystkim porozmawiać z funkcjonariuszami na temat specyfiki ich pracy.
Najważniejszym celem to jest to, żeby pokazać młodemu człowiekowi, jakie ma możliwości realizacji siebie samego w przyszłości, w tej formie zawodowej, ale także i społecznej. Stąd tak naprawdę jest właśnie do młodzieży. Cieszy też obecność młodszych, bo widzimy nawet przedszkolaków, którzy przychodzą, ale myślę, że to też dla tych służb mundurowych jest dobre oswojenie siebie nawzajem po to, żeby taka integracja społeczeństwa mogła następować, a wszystko tak naprawdę w celu bezpieczeństwa ogólnego.
Służba w jednostkach mundurowych zdecydowanie kojarzy się z wyzwaniem czy obowiązkowością, ale też z gwarancją stabilności na rynku pracy, co dla wielu młodych ludzi jest absolutnym priorytetem przy planowaniu swojej przyszłej kariery zawodowej.
Przede wszystkim to nie jest praca, ale służba, szczególne zobowiązanie, ale służba, która daje ogromną satysfakcję, umożliwia pewien rozwój zawodowy, ścieżkę awansu, stabilność pracy, no stabilność zarobków, póki co jeszcze różnego rodzaju przywileje, chociażby korzystniejsze przywileje emerytalne. Tak jak powiedziałem, no stałość tej pracy i pewność zapłaty wynagrodzenia, co w dzisiejszych czasach nie jest jeszcze takie oczywiste.
W wielu szkołach coraz większą popularnością cieszą się tak zwane klasy mundurowe. Jedną z takich szkół jest Liceum Ogólnokształcące w Czerwieńsku. Dla młodzieży, która wybrała taką formę kształcenia w specjalnie profilowanych klasach, możliwość spotkania w jednym miejscu funkcjonariuszy wszystkich służb ma wymiar nie tylko poznawczy, ale przede wszystkim edukacyjny.
Przede wszystkim właśnie zapoznanie się tak szczegółowo, jak te służby interweniują, reagują, jak się zachowują, ale przede wszystkim też właśnie jak można do takich służb przyjść. Także jeśli mamy tutaj cały kompleks praktycznie od i policji, straży pożarnej, ABW, no to właśnie można zapytać się, jak do takich służb można wstąpić.
Mundur podobno od zawsze działał wyjątkowo na kobiety, a jak się okazuje, nie tylko w warstwie czysto estetycznej. Dla wielu młodych kobiet perspektywa pracy w służbach mundurowych jest atrakcją samą w sobie, ale też sposobem na ciągłe doskonalenie samego siebie i swojego systemu wartości.
Bądź świadczenie mieszkaniowe,
Myślałam o policji lub służbie więziennej i teraz właśnie chciałam się przyjść trochę dowiedzieć na ten temat, czy się do tego też trochę nadaje i po prostu się dowiedzieć o tym.
dodatkową pensję, gratyfikację urlopową, równoważniki różne mundurowe
A co kuszącego jest w takiej pracy?
i tym podobne w centrach szkolenia.
Żeby po prostu też być odpowiedzialnym jakby za to, że jest porządek i że inni czują się bezpiecznie.
Po tym okresie wstępuje do Narodowych Sił Zbrojnych, no i potem może przystąpić do nas bądź do innej jednostki z tej.
O, właśnie, tego mi brakowało.
Mundurowe Targi Pracy to impreza cykliczna, wpisana na stałe w kalendarz akcji organizowanych przez lubuską Komendę OHP.
Te osoby, które lubią oczywiście naturę.